Położyłam kamień jeden, ponieważ odpowiada jedynce. W dwójce położyłam dwa kamienie, w trójce trzy, a w czwórce cztery. I mam nadzieję, że to w miarę jest widoczne, tak żeby można było się zdecydować. Jeżeli, kochani, ktoś ma na przykład problem troszeczkę z oczkami, to jeszcze raz powiem. Lewa górna jeden, lewy dolny dwa, górny prawy trzy i cztery, dolny cztery. cztery, dolny cztery. Okej, nieważne. <laughs> Dobra, słonik będzie, będzie stał tam, gdzie ja będę yy, czytać chyba. Na razie go postawimy tu, bo ja jeszcze sama nie zdecydowałam, co mam zamiar zrobić, jak zwykle. Na początek losuję dla jedynki. Ja po prostu będę je losować. Dla każdego po pięć kart. Tu są wszystkie karty, tak? I będę je losować. Kochani, yy, pokierujcie moje ręce, żebym mogła waszymi myślami wybrać odpowiednią kartę dla was. Ja będę tylko waszymi ręcami, wy będziecie moją głową i szyją. Dobra, to ta karta jest dla jedynki. Ta karta jest dla jedynki. Ta karta jest dla jedynki. Ta. I ta. Teraz dla dwójeczki. Teraz dla dwójki, kochani. Nie trzeba, żeby widzieć. Ja będę dla was czytać. Zaufajcie mi. Niech będzie romantycznie. Romantycznie, erotycznie. Dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz trójeczka. Jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. I teraz czwóreczka, ostatni. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. I stwórzmy historię. Co on, ona pragnie teraz powiedzieć, tak? W takim klimacie. I tak, kochani, teraz będę czytać dla jedynki. Właśnie tam stawiam słonika na szczęście. Żeby to było szczęśliwe. Mam nadzieję. Zobaczmy, co tu ta osoba chce powiedzieć. Ułóżmy to. Na początku przeczytam wszystkie jak leci, a potem zobaczymy, czy da się z tego historię powiedzieć. Twoje łzy są dla mnie największą porażką. Jeszcze jutro się obudzę i zaboli. Pojutrze też, ale z każdym dniem coraz mniej. Odeszłaś i zapomniałaś mi powiedzieć, jak żyć bez ciebie. Potrzebuję ciebie, wiesz, więc dbaj o siebie. Jesteś dla mnie całym światem. I teraz jest wasza, kochani, historia. Ja ułożę historię w taki y, sposób, Jaki mi podpowiada intuicja. A wy sobie ułóżcie te wyrazy, te zdania, te teksty, tak jak wy potrzebujecie. Ja pomyślę sobie przez chwilkę. To będzie pierwsze. Tak. Pomyślcie sobie, ktoś kogoś zostawił, tak? Ta osoba płacze. Potrzebuje was. I to chcę wam powiedzieć na koniec. To jest, posłuchajcie w takiej kolejności, dla jedynki. Odeszłaś i zapomniałaś mi powiedzieć, jak żyć bez ciebie. Twoje łzy są dla mnie największą porażką. Jeszcze jutro się bud- obudzę i zaboli, pojutrze też, ale z każdym dniem coraz mniej. Potrzebuję cię, wiesz, więc dbaj o siebie. Jesteś dla mnie całym światem. Ta osoba od jedynki, o której pomyśleliście. Zobaczymy, czy dla kogoś to będzie pasowało. Dajcie mi znać w komentarzu. Dwójeczka. Wiele wytrzymam. Ty trzymasz mnie blisko, a ja trzymam się ciebie. Chcę zasnąć z tobą obok. Zrań mnie mówiąc prawdę, ale nigdy nie pocieszaj kłamstwem. Jedyne, co odczuwam, to brak ciebie. Teraz jakbyśmy mogli to ułożyć? Tak. Może tak. Dwójeczka. Zrań mnie mówiąc prawdę, ale nigdy nie pocieszaj kłamiąc. Ty trzymasz mnie blisko, a ja trzymam się ciebie. Chcę zasypiać z tobą obok. Jedyne, co odczuwam, to brak ciebie. Wiele wytrzymam. Zapowiedź czegoś fajnego. Trójeczka. Tutaj słonik idzie teraz do trójeczki. Przeczytamy trójeczkę. Kocham cię do głębi twoich wad. Jesteś mi coraz bliższy. Znam na pamięć każdy twój ruch. Mogę ci wyznać już wszystko. Udajmy, że ci nic, że cię nie kocham i nie tęsknię, bo tak będzie lepiej. I teraz jak to by mogło mieć, jaką kolejność? To wygląda trochę smutne.
Czyżby było szczęście, nagle ktoś... Coś się popsuło troszeczkę? Myślę, że taka historia. Mogę ci wyznać już wszystko. Znam na pamięć każdy twój ruch. Kocham cię do głębi twoich wad. Jesteś mi coraz bliższy. Udajmy, że cię nie kocham i nie tęsknię, bo tak będzie lepiej. Wiecie, dlaczego ja przedtem tu źle przeczytałam? Poczekajcie, kochani. Widzisz, tu nie ma jednej litery w tym tekście. Mam tu jakiś długopis. Niech ja to napiszę, tak żebym zawsze widziała, że literę zjadłam. Tu piszę tak. Udajmy, że ci nie kocham. Widzicie? Przecież tu e nie ma. Że cię nie kocham. Może być, że ci nie kocham. Dobra, dlatego ja źle przeczytałam przedtem. Mi się coś tu kaleczy wyraz. Czy pamiętam, jak się po polsku przecież czyta. Okej, kochani, czwóreczka. Słonik wędruje do czwóreczki. I teraz czwóreczka. Zobaczmy, co tu jest. Czasami musisz po prostu skoczyć. O skrzydłach pomyśleć w drodze na dół. Nie. Hmm. Czuję, jakbym znał cię od wieków, a jednocześnie chcę cię wciąż poznawać. Bo świat bez miłości nie ma najmniejszego sensu. Potrzebowałem dnia, aby cię pokochać, a teraz potrzebuję lat, aby cię zapomnieć. Hmm. Kochani, co to jest? Hmm. To interesujące. Może to tak by było? Co to nie znaczy? Czy ktoś kogoś o coś pytał, czy coś zrobił, ktoś zaprzeczył, powiedział nie, lub na to, co myślicie, jest nie? Tak może? Lub na końcu to nie. Nie, zostawmy jako nie. Zobaczmy, na końcu zobaczymy. Czuję, jakbym znał cię od wieków, a jednocześnie chcę cię wciąż poznawać. Bo świat bez miłości nie ma najmniejszego sensu. Czasami musisz po prostu skoczyć, o skrzydłach pomyśleć w drodze na dół. Potrzebowałem dnia, aby cię pokochać, a teraz potrzebuję lat, aby cię zapomnieć. Nie. Ktoś kogoś odrzucił?